Bo tanio jest. To są po 12 za tą paczkę.
I czerwone są. Cebula jest też.
Kurczę, my powinniśmy sobie jakieś zakupy zrobić.
Słuchajcie, tu są duże wózki, możemy wziąć wózek pusty.
To wrócimy drugi raz.
Dojedźmy się teraz, spakujmy, zjedzmy i przyjedźmy po warzywa jeszcze.
Papryka jest.
Na ziemniaki jest dobra cena.
No.
Co to jest?
Taki... No, albo melon, albo dynia. Melon chyba.
Melon.
Zakupy hurtowe.
Normalnie życie się zacznie.
O, mamy swoje picie. Mogę Daria?
Galeria.
No, takie dobre było wczoraj, że dzisiaj wracamy do naszej restauracji Bajko Burgas.
Chyba jest wyciskany.
Zamówiliśmy już sobie dania. Teraz mam takie picie. O, super. Daria. Kasperkowi pierw wlej.
Mi się chce pić.
Mi też trochę. Mhm. Dzisiaj mamy mango. Wczoraj mieliśmy granata, dzisiaj mamy mango.
Ja mam jak zwykle.
Pewnie smakuje dobrze.
Nie, ja w sumie piłam kwasu sporo, wiesz?
O.
Jejku, to tu się
Zdrówko.
Ta mięta trochę taka nie za ciekawa widzę.
Nie, jakaś jest.
Pyszne.
Łaś?
Tak?
Kulasz.
A, kamera.
Kamera.
Pogadamy.
Gadaria. Jedziemy windą. Zakupy zrobione. Drugi dzień zakupów, weekend.
Chodź tutaj, patrzaj. Ja nie. Popatrz sobie tu.
Wysoko, wysoko. Aż strasznie wysoko. Dobrze, ale my tutaj sobie zamykamy drzwi i jedziemy na dół do kasy zapłacić. Mhm. Jedziemy sobie.
Ale ładne ozdoby są świąteczne. Takie te są ładne, te. Na kwiaty.
Tak. Jesteśmy.
To jak coś wymyślimy, to się jeszcze można pojechać.
Dobrze, że przyjechaliśmy tak mówić, bo długo się czeka jednak, nie?
Tutaj tak to wygląda. Mhm. Dobrze. Idziemy sobie. Opłaca się. Dlaczego ten plastik?
26 tylko lewa.
A u góry masz bez plastiku.
No, idę tam. Wezmę taki dzbanek.
Starczy jeden?
Na razie starczy, zobaczymy, jak nam się coś
Dobra. Sofa tam takie.
Trzeba za zamówienie ma zobacz napisane.
I płaci za poryczkę. Dziękujemy. Damy to.
Makaroni.
Dwa dokumenty.
Pokazaria. No dobrze.
A nasze, czyli nasze wspólne. 859, 799, 118.
Bo tu masz i transport, i wniesienie.
Wniesienie.
Wniesienie to 18, 60 i 60 niecałe, tak było.
Wniesienie 118. Mhm. Mhm.
I 89 transport, ale mamy jeden transport już na wszystko, nie?
Mhm. 200 lewa. Wniesienie transport.
No dużo, bardzo, 200 lewo.
No.
Ale kto by to przywiózł?
Żeby tylko wnieśli.
Niech tylko wniosą.
Żeby tylko wnieśli.
No powinni.
I kupujemy wiertarkę, prętarkę Skilla.
Wszystko wcześniej jest sprawdzone. Podbita gwarancja i z tym idziemy do kasy. Także co byśmy nie kupowali, czy czajnik, czy dzbanek, wszystko jest podbijana gwarancja i sprawdzane w Bułgarii.
To jest?
Nasturcja. Tu mamy cukinię. Bardzo duży wybór, bardzo tanie ceny. Olbrzymi bułgarski bazar. To nasze zakupy. To nasze zakupy.
Mięso jeszcze idziemy kupić. Jabłka byśmy tam wzięli.
Nasze zakupy. Worek cebuli, worek ziemniaków. Dużo, bardzo dużo warzyw. Schabowe, kiełbaski, wszystko bez chemii. Mielone serca drobiowe. Naprawdę koperek. Po prostu niesamowite zakupy w bardzo dobrych cenach. Niektóre ceny są nawet tańsze niż w Polsce sporo. Przyjechali fachowcy od internetu. Za niedługo będziemy mieli swój własny światłowód z auto. Nas będą podłączali nam.
No tak, kabel mają ten drugi, tylko muszą nam do domu.
No. Już dziura przewiercona przez ścianę. Zaraz będziemy do majstry kabel ciągali.
Zrobię shopping multimedialną na takie
O, jest otwór. Od zewnątrz wiercili, bo jakby się od środka wierciło, to by nam tynku uszkodzili za dużo, a tak to się szybko, łatwo naprawi.
Misko, to jest gniazdko.
Także zaraz będziemy mieli światłowód w domu. I kabel już poszedł. Jest światłowód. Zaraz będą to kleić, scalać, podłączać router. Także na pewno się już uda. I mamy światłowód. Widać też w Bułgarii się wszystko robi na trytytki. Jest tak zamontowany dom. No ale zobaczymy, jak będzie. Chyba dobrze chodziło wszystko.
No to mamy sukces. Jest internet światłowodowy. Tutaj to ten box cały jest, on jest internetu. On jest routerem, ale routera nie. Kazaliśmy, żeby wyłączyli ten router. Mamy swój lepszy. Także wszystko jest dobrze. Błyskawicznie. Mówili, że w tej Bułgarii tak to wszystko długo trwa. A tu raptem, nie wiem, 2 dni temu w sobotę pojechaliśmy, żeby załatwić internet, a już wczoraj w niedzielę dzwonili, że chcą zakładać. Dzisiaj mamy już założony, wszystko hula. Także Bułgaria nie jest wcale taka, jak się mówi na YouTube. Może gdzieś tam na wioskach faktycznie to dłużej trwa, ale w mieście jak się coś załatwia, to jak na razie dużo szybciej nieraz idzie jak w Polsce. Okej.
4,
Ale ładne pomidory są też, no. 8 lewa to mandarynki są. 6 lewa, 2 kg.
Czosnek jest.
Mhm.
След тая сирена трябва всеки да е по дома си. Ако има някой
Papryka
Nie jest śmieszny, nie słabo.
50.
To chyba tańszy, ale taki trochę słabszy jest, wiesz?
Kalafior. Aha.
Te kwiaty jeszcze to
Za kilogram to jest.
To są kwiaty wszystkie takie chyba nie wiadomo.
Cytrynka jest.
Cytryna jaka wielka, no.
No.
Zdrawejcie.
Zdrowie. 150.
5,50. Orzechy są.
Aha, orzechy są, okej. 9 lewa, 5 kg, okej.
14 jest.
Znaczy?
Na orzechach.
Aha. To są jabłka.
Jasne, ziemniaki. Albo chyba to.
Fasolka jest, chili jest masz też tutaj wykrojone.
Zdrowiejte.
Zrobiejte.
Może wiesz, jakby się więcej kupowało, to też pani dobrą cenę by dała.
To w Kawleszkowie. W Kawleszkowie mamy nie tylko bazar ze świeżymi warzywami, owocami, troszkę taniej, czasami jak w markecie. W każdym bądź razie nie drożej, jak w najtańszym markecie. A najważniejsze, że są ładne te warzywa, świeże. Także, a tutaj mamy źródełko. Ludzie przyjeżdżają i za darmo sobie nalewają do baniek wodę. I ta woda ma taką sławę, że jest bardzo zdrowa, bardzo dobra, czysta, więc pewnie i my tutaj za jakiś czas się pojawimy i będziemy nalewać tą wodę. Nie jest chlorowana i tak dalej, bez żadnej chemii. A i tak to mniej więcej wygląda. Tu mamy Kableszkowo. Jak dobrze wymawiam nazwę tej miejscowości. Tutaj widać, samochody stoją sobie. I jest źródełko. A my się nie zatrzymujemy, tylko jedziemy dalej do Burgas naszym wynajętym autem. Tyle napisów na aucie, że każdy myśli, że my tutaj jacyś biznesmeni jesteśmy w tej Bułgarii. Także ma to swoje dobre strony. No jedziemy. Dzisiaj podobnie jakieś są promocje w Praktikerze. Zobaczymy w tych marketach, co tu jeszcze można kupić, żeby urządzić dobrze nasze mieszkanie nowe. Także na razie to tyle. I jesteśmy tutaj na rondzie. Zaraz będziemy skręcali na Burgas. Jest ładna, duża, nowa flaga bułgarska. Tak to ładnie wygląda, że postanowiłem, że jeszcze to nagram. Pogoda jest też bardzo ładna. Już jest nieco chłodno, chłodniej jak do tej pory, ale i słońce grzeje, więc mimo wszystko odczuwalność tej pogody jest całkiem dobra. No, zaczynam remont, takie odświeżenie w zasadzie apartamentu.
Tutaj mamy, już zakleiłem tą dziurę, co odpadła. Ten kawałek tynku. Jak wiercili kabel na internet światłowodowy. Trzeba będzie wszystko pomalować. Tutaj jakąś gładź polimerową dostałem. Taką małą. Małe wiaderko. Takie są miejsca spęknięcia. Będzie trzeba tutaj te miejsca na dole pod oknem szpachelką wyrównać, coś tam zeskrobać, uzupełnić właśnie tą gładzią polimerową, gruntem i będziemy malować. Całość pomalujemy, sufit, ściany. Tak. Mamy farbę, meble. Zasłoniłem to folią malarską. Wałki przygotowane, w gotowości. Lecimy. Lecimy z odświeżaniem. Pogoda, jak widać, jest bardzo ładna. Bardzo mocno świeci słoneczko. Od razu zrobiło się ciepło na dworzu. Także trzeba jak najwięcej, najszybciej pogarnąć to wszystko, żeby można było coś podpoczywać. Przejść się na to plażę, nad morze, jakieś spacery do lasu. Bo jak na razie to jesteśmy tak zaganiani, że mimo, że jesteśmy tak bardzo blisko takich wypoczynkowych miejsc turystycznych, żeby można było sobie naprawdę wyciszyć się, pooddychać, to my cały czas w pędzie remontujemy non-stop. Zaczęło się w Polsce, jeszcze do końca daleko. No a tu w Bułgarii powiedzmy, że w stosunku do Polski to mamy takie prawie żadne remonty, ale mimo wszystko no trzeba to zrobić, co trzeba zrobić, żeby się dobrze czuć. Także lecimy z tą robotą.